Witam, z tej strony Jan Błachowicz, zawodnik najlepszej organizacji na świecie MMA UFC. Walczyć mam zamiar tak długo, dopóki zdrowie mi na to pozwoli i dopóki będę odnosił sukcesy, bo jeżeli przegram, powiedzmy, nie wiem, piątą walkę z rzędu, no to daruję sobie już to, bo stwierdzę, że nie warto być jakby nabijaczem rekordów dla kogoś innego, tak? Czyli dopóki zdrowie pozwoli, dopóki będę trzymał wysoki poziom, dopóty będę trenował. A po zakończeniu kariery, szczerze mówiąc, jeszcze tak nie myślę. No na pewno będę gdzieś cały czas gdzieś w okolicach tego sportu. Bardzo bym chciał się zająć trenerką, mieć jakiś później swoich podopiecznych i po prostu szkolić nowych mistrzów. Ciężko jest ocenić, co jest najważniejsze w walce, czy to jest właśnie siła fizyczna, czy technika, czy kondycja, czy psychika. Ja z doświadczenia wydaje mi się, że jednak to jest psychika i później wytrenowanie. No i wiadomo, szczęścia troszeczkę też trzeba w życiu mieć, także też to jest ważne. No, ale ciężko by mi procentowo. Każdy zawodnik będzie to oceniał inaczej. Dla mnie, nie wiem, na pierwszym miejscu jest psychika, trening, szczęście. Ja bym mniej więcej w takiej kolejności to ułożył. Po przeprowadzce do Poznania żyje mi się bardzo dobrze w tym momencie, ale na początku było ciężko, no bo jak to się zmienia miejsce, wszystko jest nowe, każda ulica jest nowa, wszystkie miejsca trzeba odkryć na nowo, jakieś swoje, nie wiem, knajpy, gdzie iść na kawę, gdzie zjeść coś dobrego, także te pierwsze 2 tygodnie były ciężkie, ale jakby poza klubem, bo w klubie chłopaki mnie przyjęli od razu jak swojego, także tam było dobrze, ale poza klubem te pierwsze 2 tygodnie były ciężkie, po 2 tygodniach już normalnie przyzwyczaiłem się i jest elegancko. Po przeprowadzce do UFC żyje mi się rewelacyjnie, spełniłem swoje marzenie, znaczy inaczej, może zacząłem spełniać swoje marzenie, dostałem się tam, wygrałem pierwszą walkę i to był dopiero początek, tak? Przede mną jeszcze długa droga, aby po prostu zdobyć to, co pragnę najbardziej, czyli ten pas UFC.
Dawno, dawno temu, jak zaczynałem trenować, to moim bohaterem, kogoś, kogo lubiłem oglądać, że obecnie nie walczy, to był Igor Wowczańczyn. Bardzo mi się podobał jego styl walki, to, co robił w ringu. A obecnie nie mam. Chcę być po prostu najlepszy i wszyscy są moimi potencjalnymi przeciwnikami, także nie wzoruję się na nich, wręcz raczej oglądam ich słabe punkty, żeby później w przyszłości je wykorzystać. W Federacji UFC zostałem przyjęty jako jeden z wielu zawodników, dopiero muszę swoją wartość tam pokazać, udowodnić wszystkim, że tym księciem UFC dopiero zostanę. Wydaje mi się, że jeszcze zrobię ze 2-3 walki, wtedy będą mnie już traktować jak kogoś, kto może ten pas zdobyć. Pasje, które jakieś tam posiadam, jest to właśnie związane jakby z odskocznią od tego codziennego treningu, tak? Że jak przychodzę do domu, żeby już po prostu nie myśleć o treningu, tylko żeby się wyłączyć i porobić coś innego. Także to są fajne rzeczy, które odstresowywują, a poza tym są gdzieś tam ciekawe i jakoś w małym stopniu mnie interesują. I dlatego lubię to robić, tak? Nie zamykam się jakby na jedną rzecz, tylko popróbuję właśnie po przyjściu z treningu wyłączyć się i robić coś innego, żeby nie zwariować, tak? Bo nie samym chlebem człowiek żyje i później to wszystko lepiej wychodzi. Ta walka, trening, gdy człowiek psychicznie odpocznie, dużo więcej z siebie daje na treningu. Kolejną walkę w UFC stoczę najprawdopodobniej w marcu, ale przeciwnika ani konkretnej daty jeszcze nie znam, ale spodziewam się, że będzie to marzec. Mi najlepiej życzyć jest szczęścia, bo to jest chyba, jeżeli będę miał szczęście, to będę miał zdrowie, będę w dobrej predyspozycji i będę miał szczęście, będę wygrywał walki, także szczęścia. Chciałem wszystkich serdecznie zaprosić do nabycia najnowszego numeru CKM.